Siemanko, z tej strony Lillko Pro. Nagrywamy jeszcze raz ten sam opening. Znając Anię, to wszystko zrobi i widzimy się w openingu. Pokażę wam, jaka godzina, tylko jak tamtym, co nam się nie chce udać. Dzień, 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 dzień. No i Wielkanocka. Ała, kaktusem się ukułem. Wielkanocna.
Ja już zaczynam otwierać jajka.
Dzień, dzień. Zaczynaj. Kaktusem się przy okazji ukułem.
Okej. Ja się boję, bo Antek będzie na mnie pokazać. Nie, nie, nie.
No zobaczymy pierwsze jajko. Co? Foxa wtrafiłem. Widzimy się za chwilę, muszę coś obgadać. Dobra, lecimy, a nie dropnęła spajka. I dawaj, poczekajcie, stąd widać, bo ja chcę się oprzeć. Nie, nie widać.
Spajka.
Spajka, poczekajcie, przybliżać.
I na odcinek zaczynam.
Piszemy. Ania musi powiedzieć do widzów przepraszam. Mów.
Przepraszam.
Poczekaj.
Jakby co, no to ja muszę.
Spike, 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 Spike.
A dlaczego ty ciągle tak robisz?
Spike, Spike, Spike. Nie wiem.
Jakby co, to jest komputer, tylko tablet. Mój tablet.
Nie, nie pokazujemy firmy. Dobra, koniec odcinka, siemka.
Nie!